Ta historia miała miejsce dwa miliony lat temu. Na świecie nie było wtedy ludzi, a dżunglę zamieszkiwały małpy, które uwielbiały wspinać się na drzewa i tańczyć. Tytuł filmu to Były sobie człowieki. Lecimy. Królem małp był potężny i silny Szymon. Jego żona urodziła mu potomka. To mała małpka, której Szymon chce nadać imię Wania. Okazuje się, że Wania ma brata bliźniaka. Jest jeszcze mniejszy i nie wygląda jak jego olbrzymi ojciec. Szymon nie jest z tego powodu zadowolony. Miejscowa wiedźma radzi królowi, by pozbył się małego dziecka, ponieważ ma już Wanię. Szymon waha się. Daje malutką małpkę swojemu asystentowi i prosi go, by rzucił dziecko drapieżnikom. Król mówi żonie, że drugie dziecko nie przeżyło. Asystent Szymona znajduje w dżungli głodnego lisa i zamierza rzucić mu malutką małpkę. Ale on jest taki uroczy. Niestety, w pewnym momencie dziecko wyślizguje mu się z rąk i spada. To młode wkrótce skończy w szczękach dzikiego drapieżnika. Tymczasem Wania zostaje przedstawiony jako nowy dziedzic. Małpy są zachwycone i natychmiast zaczynają radośnie tańczyć. A co z drugim dzieckiem? Cudem udaje mu się uciec przed głodnym lisem i spotyka na swojej drodze inną małpę. Ta małpa przypomina człowieka. Zabawia dziecko i bierze je w podróż przez dżunglę. Mija trochę czasu. Dziecko Szymona mieszka razem z małpą, która je uratowała. Mimo że jest już dorosły, syn nie wygląda jak jego biologiczny ojciec. Dziecko uważa humanoidalną małpę o imieniu Jan za swojego tatę. Główny bohater otrzymuje imię Edek. Widzimy, że nie nauczył się jeszcze prawidłowo wspinać na drzewa. Jest jednak dość zaradny i lubi tworzyć różne urządzenia i pułapki. Uczy też Jana, by był odważniejszy i bardziej agresywny, ale ten ogromny naczelny jest przecież takim tchórzem. Edek i Jan oglądają mistrzostwa lokalnych małp w rzucaniu kokosami. Wania dojrzał i stał się przywódcą stada. Jest prawdziwym mistrzem, z którym nikt nie może się równać. Wszystkie małpy go uwielbiają. W pewnym momencie obok Jana przelatuje orzech kokosowy, a naczelny natychmiast pędzi za nim. Edek próbuje go zatrzymać, ale spadają z drzewa i lądują na środku pola. Lokalne małpy ich nie znają i besztają za zrujnowanie gry. Rzucają się na Jana i biją go, podczas gdy Edek używa kija i jakiegoś lepkiego płynu, by odzyskać kokosa, który wpadł w szczelinę między skałami. Widząc to, małpy przestają walczyć. Wania podnosi kokosa, a Edek daje mu kilka sugestii, jak uczynić ich grę jeszcze bardziej interesującą. Wania jednak nie jest zainteresowany radami nieznajomego. Wania próbuje rzucić piłkę, ale ta przykleja mu się do ręki z powodu lepkiej cieczy. Inne małpki próbują mu pomóc i też się przyklejają. Zaczyna się prawdziwe szaleństwo. Kokos przykleja się do głowy Szymona, przez co król staje się łysy. Co za katastrofa!
Asystent Szymona imieniem Wladimir spotyka miejscową wiedźmę. Ta rozpoznaje Edka i wścieka się, że nie pozbyli się dziecka, gdy był mały. Wania nie potrzebuje rywali. Wiedźma obiecuje pomóc przyszłemu królowi pozbyć się konkurenta. Przeprowadza mroczny rytuał i wzywa na pomoc piekielną szarańczę. Edek jest bardzo znudzony życiem z dala od plemienia. Jan jest przyzwyczajony do takiego trybu życia, ale młody naczelny czuje się samotny. Wraca do lokalnego oddziału małp, ale te nie cieszą się na jego widok. Król Szymon oskarża Edka o zrobienie go łysym. Wtedy bohater zakrywa łysinę koroną z liści. Małpy są zachwycone. Szymon spogląda w kałużę jak w lustro i warczy wściekle. Wygląda na to, że nie poznaje samego siebie. Edek tworzy nowy, wygodny tron dla króla, a Szymon go uwielbia. Miejscowa wiedźma jest wściekła. Odprawia kolejny mroczny rytuał i wypuszcza z jaskini rój szarańczy. Natychmiast atakują one plemię małp. Odpierając je, Szymon spada z wysokiego klifu. Kapłanka obwinia Edka i żąda, by Wania pomścił jego ojca. Młody król zrzuca brata z najwyższego klifu. Widzimy, że Szymon wciąż żyje. Beszta syna za jego głupi czyn. Wania oświadcza, że nie potrzebuje rywalizującego brata. Po chwili namysłu król zgadza się z synem. Mimo upadku z dużej wysokości Edek również przeżywa. Wierny Jan schodzi po niego, ale winorośl nie jest wystarczająco długa. Bohater samotnie opuszcza swój dom, a po drodze napotyka parę strusi. Ponieważ jego ręka została poważnie ranna podczas upadku, musi chodzić na dwóch nogach. W tym samym czasie Edek spotyka grupę żyraf i wielu innych mieszkańców dżungli. Niektórzy z nich mogą go z łatwością zmiażdżyć. Na szczęście Edek szybko uczy się biegać jak strusie. Inne małpy nie mogą uwierzyć własnym oczom. Zawsze poruszały się tylko na czworaka. Dzikie zwierzęta biegną prosto do ogromnego drzewa zamieszkałego przez małpy. Aby uratować swoje plemię i Edwarda, Szymon wspina się na ziemię i wdaje się w walkę z nosorożcami. Szymon zostaje ciężko ranny. Wyznaje Edkowi, że jest jego biologicznym ojcem i umiera. Wania natychmiast wydala brata z plemienia, po raz kolejny obwiniając go o śmierć ojca. Edek jest zszokowany tą wiadomością. Małpy żegnają swojego króla i koronują Wanię. Od teraz jest on nowym królem plemienia. Wkrótce będzie musiał wybrać królową. Wania wygłasza uroczystą mowę i obiecuje chronić plemię. Zgodnie ze zwyczajem musi zjeść starego króla. W tym momencie pojawia się Edek i krzyczy nie. Klęka przed Wanią i wyciąga do niego koronę z liści. W ten sposób Edward prosi brata, by nie jadł Szymona. Przecież to absolutne szaleństwo zjadać krewnych. W tym momencie zaczyna się burza. Przerażone małpy rozbiegają się. Edek przenosi ciało ojca na ziemię i ukrywa je między skałami. Uderzenie pioruna podpala drzewo.
Bohater z zachwytem spogląda na ogień, a potem wdaje się z nim w walkę. Edek szybko zdaje sobie jednak sprawę, że ogień można kontrolować. Wkrótce zaczyna się prawdziwy huragan. Niektóre małpy zostają wciągnięte w ogromne tornado, w tym Edward. Drzewa, ogromne drapieżniki i urocza małpka z obcego plemienia o imieniu Lucy przelatują obok niego. Wkrótce wszyscy spadają na skały. Edwardowi udaje się uratować Lucy przed upadkiem w przepaść. Małpka nie jest jednak z tego zadowolona i wściekle warczy na nieznajomego, a potem nawet go gryzie. Pojawia się Jan i prosi Edka o powrót do domu, na drzewo, ale Edek zamiast tego goni za Lucy. Małpka rzuca w niego jajkami, przez co pterodaktyl atakuje bohatera. Razem wspinają się na wysoki klif i spadają ze zmęczenia. Lucy obwąchuje go z zainteresowaniem, a następnie próbuje stanąć na dwóch nogach. Jak na razie nie jest w tym dobra. Razem oglądają zachód słońca. Edek opowiada Lucy historię swojego życia i pokazuje jej, jak potrafi kontrolować ogień. Zła wiedźma dochodzi do siebie w środku nocy. Zauważa Edka z Lucy i wpada w straszny gniew. Wiedźma budzi Wanię i informuje go, że jego brat jest w drodze do domu. Co więcej, niesie ze sobą ogień. Małpy są zachwycone jego widokiem. Bohater obiecuje poprawić życie plemienia, jednak z powodu nieostrożnego obchodzenia się z ogniem prawie doprowadza do katastrofy. Wiedźma krzyczy, że Edek jest zły i musi zostać wygnany. Główny bohater i jego dziewczyna muszą uciekać, walczyć z głodnym wilkiem i spędzić noc w małej jaskini. Edek rozpala ognisko przy wejściu i całuje Lucy. Wydaje się, że jest bardzo przyjemnie. Inne małpy obserwują ich z zainteresowaniem. To coś, czego nigdy wcześniej nie widziały. Następnego dnia Lucy z powodzeniem poluje na dzikie zwierzęta, podczas gdy Edkowi się to nie udaje. Woli pracować mózgiem niż rękami. Bohater uczy swoją dziewczynę, jak rozpalić ogień. Próbuje oswoić dzikiego wilka i prawie staje się ofiarą pterodaktyla. Na szczęście Lucy jest świetną łowczynią. Ratuje swojego ukochanego. Wkrótce główni bohaterowie uczą się przyrządzać mięso na ognisku. Okazuje się ono bardzo smaczne. Nawet małpy na drzewie czują przyjemny aromat. Lokalna wiedźma próbuje przeprowadzić kolejny mroczny rytuał, ale inne małpy ją powstrzymują. Zostawiają Wanię samego, ponieważ nie jest w stanie nakarmić ich tak pysznie jak Edward. Małpy przychodzą do Edka. Lucy nie cieszy się na ich widok. Małpy twierdzą, że jako syn króla jest on zobowiązany do opieki nad nimi. Edek współczuje swoim krewnym i pozwala im zostać na noc. Tworzą pierwsze instrumenty muzyczne i urządzają prawdziwą imprezę w jaskini. Wygląda na to, że te małpy wiedzą, jak się bawić. Tylko jedna małpa zakochana w Wani pozostaje z nim. Mija trochę czasu. Zła wiedźma wciąż marzy o zemście. Dowiadujemy się, że Lucy jest w ciąży. Zamierza nazwać swoje dziecko Jan.
Małpy budują wioskę w dolinie. Stają się coraz bardziej podobne do współczesnych ludzi, a nawet malują swoje pierwsze obrazy na skałach. Ha, to prymitywna sztuka. Niestety, ich wioska zostaje zaatakowana przez szarańczę przywołaną przez wiedźmę. Niszczą wszystkie budynki i boleśnie gryzą naczelne. Na ulicach panuje chaos. Gdy owady odlatują, małpy stają się zdesperowane. Wszystkie rezultaty ich ciężkiej pracy legły w gruzach. Naczelne uważają, że to wina Wani i chcą się zemścić. Chwytają za broń i wypowiadają wojnę swojemu byłemu królowi. Edek próbuje powstrzymać swoich krewnych, ale ci są bardzo zdeterminowani. Pojawia się Wania i mówi, że nigdy nie opuści swojego drzewa. Wtedy małpy postanawiają ściąć ogromny baobab, na którym mieszka. Wania zeskakuje na ziemię i rozpoczyna walkę. Jest bardzo silny, ale przeciwników jest zbyt wielu. Co więcej, mają ogień. Wania zostaje schwytany, a drzewo podpalone. Uwalnia się i walczy dalej. Podczas ratowania żony brata, Edward zostaje uderzony przez ciężką gałąź. Płonące drzewo zaraz się przewróci. Małpy rozpraszają się z przerażenia. Wiedźma ginie w ogniu. Edward i Wania wciąż są w niebezpieczeństwie. Starszy brat ratuje młodszego. Wania z rozpaczą patrzy na resztki swojego domu. Teraz on również musi stać na dwóch nogach, aby przeżyć. Bracia przytulają się i postanawiają żyć razem. Wkrótce odnajdują inne małpy. Naczelne cieszą się, że się widzą. Ale teraz muszą zacząć od samego początku. Małpy wpadają w panikę, ale Edward ma nowy plan. Mogą podróżować w poszukiwaniu lepszego życia do miejsca z dużą ilością jedzenia i drzew. Tak zaczyna się ich największa jak dotąd podróż. Nie mają pojęcia, dokąd się udać, ale są gotowi podjąć ryzyko. Wkrótce małpy znajdują się w kwitnącej dolinie. To tam każdy ma szansę rozpocząć nowe życie. Ponadto spotykają tam Jana. Edward jest zachwycony widokiem swojego najlepszego przyjaciela.